Cześć, z tej strony Kojot. Dzisiaj otworzymy saszetki w Mixie Unboxing. Mamy saszetkę Ekstraklasy. Saszetkę Ekstraklasy, saszetkę Match Attack 2013-2014 Bundesliga, saszetka z Brazylii, jakaś gruba. Mamy saszetkę Champions League 13-14. Mamy saszetkę Champions League 12-13 z edycji nordyckiej. Saszetka Champions League 11-12 z edycji normalnej. Ciekawostka, wtedy Panini obchodziło swoje 50-lecie istnienia. Mamy saszetkę z naklejkami z Brazylii i saszetkę z naklejkami z Champions League 13-14. To zacznijmy może od saszetki Ekstraklasy. Nie przygotowałem się. Dobra, jakoś damy radę. Saszetka z Ekstraklasy. Zganiacz, Pilarz, Gawirz, Wilk, Bilek i obrócona karta to <gasps> logo Legii Warszawa. Saszetka z Ekstraklasy daje nam herb. Następnie otworzymy może sobie saszetkę Match Attack. Tych saszetek mam dużo, nie potrzebuję jej ładnie otwierać. Wystarczy tak. Co nam da saszetka z Bundesligi? Fabian. Obrócona karta. Daniel. Daniel. A obrócona karta to Star Spieler. Dobrze. Dobrze. Teraz otworzymy saszetkę z przepraszam, z Champions League z naklejkami.
Aha. Saszetka tutaj na miejsce. Götze, Bolanos, znaczek Napoli. Tutaj. Draxler i Defoe. Dobrze. Saszetka z naklejkami Brazylii. Jest ona wyjęta z gazetki. <laughs> Saszetka z naklejkami. Tutaj. Naklejki. Benzema, Moreno, Etto, Gervinho, Rojo. Rojo. Pusty przebieg. Nie ma nic. Otworzymy teraz saszetkę z Brazylii. Palacio, Zuniga, Lukaku, Abate, Sefowicz i Brawo. Brawo, brawo. Nic zachwycającego. I zostały nam już ostatnie trzy saszetki miksu. Zaczniemy od Champions League 13-14. Chyba logo z Legii Warszawa powinno być chyba najlepszą kartą. Zawodnik Olimpiku. Hoger. Racing Star. Nie wiem, jakby go to położyć. Położymy go tutaj. Jowiew, Zgaki i Nuri Sahin. Saszetka. Przedostatnia saszetka Champions League 12-13 z edycji nordyckiej.
Tak trochę się brzydko otwarła. Zawodnik Juventusu, zawodnik Ajaxu, Czech, Marcelo, zawodnik Olympico di Marsilia i Altintop Star Player. Dobrze. Stojaczek. I rzadka już saszetka. Saszetka Champions League 11-12. Tej kolekcji nie zbierałem. Jest to moja pierwsza saszetka z tej edycji. Zawodnik Chelsea. Bus. Fabregas. Gignac, Helton i Star Player Robben. No cóż. Karty, saszetki bardzo fajne. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda tył kart 11-12. Są twarde. Pierwsze miejsce według mnie dostaje Ekstraklasa za swój herb Legii. Ex aequo z Championsem 11-12, w którym wystąpił Robben na Star Playerze. Później miałbym kłopot wybrać, ale drugie miejsce Ferreira i Altintop, a trzecie miejsce Bravo, znaczek Napoli i Star Spieler. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!